Dzień dobry, ja jestem Buła i witam wszystkich bardzo serdecznie na pierwszym openingu na tym kanale. Dzisiaj będę sobie świętować, wydaje mi się, ważne dla mnie wydarzenie, ponieważ udało mi się po kilku miesiącach powrócić do mojej wcześniejszej dywizji. Jest to diament, tak jak widzimy na załączonym obrazku. Grałem jeszcze potem troszeczkę, no powiedzmy, wyszło jak wyszło. Poprawiłem sobie trochę ranking na Yasuo. Jestem zadowolony i dzisiaj z tej okazji postanowiłem otworzyć <clears throat> aż 20 eklipsowych kapsuł. Łączna wartość tego to 15 tysięcy RP, czyli w przybliżeniu około 400 zł. Niecałe, ale jednak. No dobra, nie przedłużając, znajomi mówili, że kapsuły naprawdę dobrze oddają. Dodatkowo są jeszcze fajne nagrody za odblokowywanie i dzisiaj właśnie odblokuję cały ten pasek, jaki widzicie. Także bez zbędnego przedłużania bierzemy się za otwieranie. Pierwsza. Właśnie! Kapsuła jedna daje aż 3 szardy, więc jest to naprawdę bardzo opłacalny biznes. Drogi, ale opłacalny. Mamy na początku Ankę jakąś, ładną Nami i nowego Karthusa z Pentakill. Lecimy dalej. Jakiś Legacy do Pantheona, Trundle Mech, spokowaj. Ładny skin do Orna. Legacy do Singeda SSW. I chyba jeden z najstarszych skinów do Xin Zhao. Lux, kurwa, jeden chyba z 24 jaki ma. Jakiś master. I SSW Trash. Spoko, bo Legacy. Mamy pierwszą legendarkę, jest to Heimerdinger. Niby najgorszy, ale jednak jest. Ładny Karthus. Pięknie! Draven. Lecimy. Kog'Maw. Ładny Jhin. I jakiś Skarner. Chyba jeden z tych lepszych jednak. Jakiś stary Talon. Shen stary. I jeszcze Legacy do Vi. Spoko. Xayah kosmiczna. Alice Dynasty. I do Shaco. Dianka. Orianka, którą mam już. I Kayle, okej. Stara Kassadin. Fiddle. No i znowu, okej. Mech. Spoko nami. I spoko Singed.
Veigar z Omega składu może być ten. To jest akurat fajny skin do Twitcha. I Eliska. No nie gram Eliską, ale jest. Jakiś Volibear. A to nie jest przypadkiem ten pieskowaty kurwa korki? I Ramumus jakiś. Lecimy dalej. Nautilus, Rakan, Barbecue Leona. Gram czasem Leonką, także na pewno siądzie. Morde, Queen, Lissandra. Nie gram Lissandrą, ale niech będzie. Zostało nam już 5 tylko. Seju, spoko. Mundo przyjemny. Jak na niego mówi mój znajomy, Geralt z Rivii. Lecimy dalej. Garen Mech. Spoko Kayle. Graves, okej. Tristanka przyjemna. Stary Xin Zhao niech będzie. Skin, na którego wszyscy czekali. Brand bardzo przyjemny, nowa seria Debonair. Taric i Project Vice. Spoko, to jest spoko skin. Mało legendarek niestety. I mnie to nie pociesza. Ale okej, w takim razie przyjmę nagrody. Oczywiście je otworzymy wszystkie. Mamy jeszcze bugi w pizdu mitycznej esencji. Ale najpierw żetony. Ładny Aatrox. Spoko. Znowu ten sam Aatrox. I to jest ta nowa Senna, mi się wydaje. Spoko. No i teraz bugi. Karma. Xin. Malza. Okej. Tak se. Nami. Lisi. Jest zajebisty skin do Lisina. Jakaś Rivenka. I uwaga, czy odda? Kazik. Zaja. No! Kurwa, jak na 400 złotych to tak... No średnio bym powiedział. Średnio, średnio. Sądziłem, że odda wcześniej. Co ciekawostka, wcześniej otworzyłem sobie 5. Tak po prostu, żeby zobaczyć. I poleciały mi jakieś legendarki. I myślałem, że to naprawdę jakiś mega worth. No wszyscy moi znajomi też chwalili te kapsuły. I sądziłem, że mi też odda, ale jak widać... No nie oddało. No fajne, że esencja. Fajnie, że jakaś leciała Leonka lepsza. Trochę tych skinów mam, co by nie było. Tego skina to zdisenchantuję akurat. Dobra, w sumie jeszcze zostawię na chwilę odpalone nagrywanie. Ktoś będzie zainteresowany, to sobie popatrzy, co mam. Tego Mundo jednego zdisenchantuję.
I sobie poaktywuję potem jakieś skiny czy coś. Tego nie będę robił teraz na odcinku. No ale nic. Macie jakby przykład tego, jak bardzo łatwy sposób rozpierdolić 400 zł. Trzeba być takim debilem jak ja i lubić skiny. No ale nic, no. Ja dzisiaj świętuję, mam diament. Lecimy dalej z tematem. Tyle ode mnie. Zapraszam na moje inne filmy na YouTubie i życzę Wam miłego dnia i powodzenia na solo kolejce. Trzymajcie się, bye bye.